Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Zaczynamy nową grę, moi drodzy. Będę ogrywać Farmer Dynasty 1. Dlaczego? Ponieważ zgłosiłam się do playtestów dwójki i stwierdziłam, że logicznym byłoby najpierw pograć trochę w jedynkę, żeby sprawdzić, z czym to się je i czy gierka mi się spodoba. A jeżeli wam się spodoba, to koniecznie stawcie łapeczkę w górę, suba na kanale i co? Zaczynamy! No dobra, to zacznijmy sobie od nowej gry, jak to mówią po prostu. Włączmy sobie nową grę, sprawdźmy. W ogóle dość uroczo wygląda grafika. Nie jest może najlepsza, jednak to jest stosunkowo stara gra. Więc mamy porozmawiać z Oliwierem. On po śmierci naszego dziadka ma nam przekazać informacje.
Hello, I'm Nick. My name's Oliver. I've been looking after this farm since your grandfather passed away.
Okej. Oliwier przypomina mi, nie wiem czemu, Elvisa Presleya.
Nice to meet you, Oliver. I appreciate your help. So this is my heritage?
Yes, this nice farm and piece of land are all yours now. Welcome to our little
Okej, czyli wnioskuję, że odziedziczyliśmy po dziadku
I don't know much about farming, but I'm a quick learner.
farmę i kompletnie nie mam o tym pojęcia.
I'm sure you'll fit in just.
To by się zgadzało.
We're all good here, and we help each other out.
Okej, ludzie sobie pomagają i ogólnie ponoć jest super, hiper i w ogóle.
Please follow me. I'll show you around. Come on.
Aha, mamy nowe achievementy. Mam nadzieję, że nie ogłuchniemy. No idę. Idziesz? Idziemy. Dobra, idziemy za Oliwierem. To taki odcinek sprawdzający, wprowadzający. Myślę, że zobaczymy. Ja nie mam pojęcia o tej grze kompletnie, więc... Ale patrzcie, jaka rudera w ogóle, nie? Strasznie stara obora. Mam nadzieję, że będziemy mogli ją wyremontować.
As you can see, the farm is quite in a poor shape. Few repairs have been
Okej, no jest w kiepskim stanie. Właśnie to powiedziałam, ziomek. O Jezu, jaka piękna altanka.
Here's your house.
Patrzcie. Gdzie mój house?
It needs work, but you can have some sleep here, perhaps.
Ja pierdzielę, to jest mój dom, on nie ma dachu. Matku Bosku.
You'll have to bring this farm to a good shape yourself. Soon you'll see how to do it.
Okej, czyli samodzielnie będziemy dbać o gospodarstwo.
Follow me.
Cudownie. No idę, idę. O, motylek. Strasznie powoli chodzisz, Oliwierze.
Here's the garage for your vehicle.
Garaż.
It's empty now, but I'm sure you'll need it pretty soon.
Okej.
Your grandpa didn't finish the upper floor, but if you can afford building materials, then you can fix the construction yourself.
No mam nadzieję, że będę mogła naprawić tę konstrukcję. Mhm. Co dalej, panie Oliwierze? Przekaż nam informację, przekaż.
This is your barn. Empty for now, but you can use it to store hay for your animals.
Stodoła, okej.
Just fix these holes first, or everything will get wet and rot.
Okej. Czyli trzeba naprawić.
Your grandfather's old animals have all been sold.
Wszystkie zwierzątka zostały sprzedane. O nie, myślałam, że będziemy jakiegoś starego konika czy coś. Ja tam jestem sentymentalna, więc dla mnie to by było super.
The cowshed is old and needs some work, but it's still solid. You can do the fixes and upgrades yourself.
Okej, czyli wszystkie naprawy możemy robić sami.
Those first, so your animals stay healthy. I see you've come prepared and have your own tools. Good. Try to fix these doors since it's stuck and won't open.
Okej. Ale to czekajcie, jak ja mam tam wejść? Okej, ale co mam tu zrobić z tymi drzwiami? 2 metry, no dobra. He. Mogliby mi napisać, co mam zrobić. O. Statystyki, tu mam coś jeść, tu nie. Naprawa. O. Co ty gadasz?
It should open now.
Tak łatwo się naprawia?
Come on.
Idę, idę. Gdzie jesteś? To silos jakiś, na obornik pewnie. Czy to moje pole? O matko, to moje pole. Pszenica? Chyba pszenica.
Build a scaffold to climb up there and check the roof.
Zbuduj rusztowanie? A jak się buduje rusztowanie? Może w escape jeszcze. Nie, nie escape. Jak ja to kliknam? Tab. Rusztowanie. Okej. Tylko jakie się buduje? Panie. Okej, to już. Okej. Możemy się wspinać na dach.
Ty, no to jest przecież...
Not working up there. Come back down when you're done. We need to go.
Jak skończymy, to mam zejść.
Follow me.
Ej, to bardzo proste. Ogólnie myślę, że jeżeli ja sobie z tym radzę, to jest to stosunkowo debiloodporne. <laughs> Nie żeby coś, ale fajnie, fajnie, że nie wiecie, takie... Wiecie, ja grałam tylko w farminga i ewentualnie w Market Simulator. Farm and Market Simulator, no ale tam to w ogóle nie było takich rzeczy, tam to się bardziej zajmował sprzedażą, więc nie miałam do czynienia jeszcze z taką grą, gdzie zajmuję się całą farmą. No bo w farmingu to wiecie, jak to jest, to tak bardziej zajmujecie się zwierzętami i plonami. A tu to kurczę, naprawdę trzeba się napracować i czujecie, że to takie wasze. Dobra, możemy zejść. Oliwier, gdzie jesteś? Czy ja mogę zabrać już to rusztowanie? Nie, tu, tu. Okej, i teraz idziemy do Oliwiera. Oliwier! Wait for me.
You can store harvested grains in the silo.
Okej, czyli mamy silosik.
Use these or sell them if you want.
Fajnie.
Before you use the silo, remember to fix it first.
Fajnie, fajnie, fajnie. Tak, najpierw trzeba wszystko... O Boże, jakie piękne szklarnie! OMG, nie da się ich otworzyć, bo są zepsute. Jezu, jaka śliczna szklarnia.
Take a look at the greenhouse. You can grow some veggies here fast to earn some quick money.
Są piękne.
You'll have to fix these holes so your plants can grow to a best effect.
Boćka tam widzę z tyłu.
I see your grandfather bought some materials to fix it.
Niesamowite. A, są materiały, okej.
You can use it to rebuild the greenhouse as good as you can.
Dobra. Czy tak ogólnie to będziemy musieli trochę tego podziałać, bo to nie będzie takie łatwe zadanie. Ogólnie mi się podobała ta szklarnia w takim starym stylu. Żałuję, że nie mogę jej takiej zostawić, żeby działała, wiecie? Bo jak dla mnie to ona miała taki urok swój, taki, wiecie, właśnie starej budowli, ale takiej z duszą i z sercem. No, myślę, że... Dobra, bo najpierw musimy skończyć oglądanie, a potem dopiero iść dalej. Poczekam na tego pana.
Dobra, idziemy dalej z panem Oliwierem. On nam tutaj tłumaczy, że musimy się zabrać za tą robotę. Ale kompletnie nie zrozumiałam, o co mu chodzi, ale spoko.
Take care of this.
Zajmijmy się tym. Tak musimy zrobić. Pomóż Oliwierowi.
I'm going back home now.
Udaj się na gospodarstwo Oliwiera i napraw jego stodołę.
Good luck. See you.
Okej. A ja nie wiem, gdzie... O Boże, Oliwier nas lubi. Ale to nie tędy, to tędy. Masakra. Cóż za... Stary, bo ja nie wiedziałam iść. Zgubiłam się już. Co? Wiesz co? Ta gra mnie chyba robi w bambuko. Czyli prosto, Oliwier chce, żebyśmy mu pomogli, ale ja nie wiem, gdzie Oliwier mieszka. Czekajcie. Statystyki farmy. Nie, to mnie nie interesuje. Sprawdźmy jeszcze jakieś... He. To nie jest proste, moi drodzy. To nie jest proste. Jest to jakaś mapa. O! Cudownie. Czyli tu musimy iść. Musimy iść do Oliwiera. Okej. Nie mogę się tam przetransportować w jakiś sposób. I nie mam też małej mapy. Czy ja zgadza, czy ja idę w dobrym kierunku? Trochę jest to głupie, że nie ma mini mapki. Czy to jest moje auto? Powiedzcie mi, że to jest moje auto i mogę do niego wsiąść. O Boże, mam auto, cudownie. Jest jaki pierdzik śmieszny. Dobra, na razie zróbmy jedno. Dzisiaj skupmy się na Oliwierze, dobrze? Czy ja jadę dobrze? Skąd mam wiedzieć, czy ja nie jadę dobrze? Jadę raczej w złą stronę. Coś tak czuję, że jadę w złym kierunku. No i te misje gdzieś przydałoby się sprawdzić, ale nie wiem, gdzie to się sprawdza. Oj, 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 oj. Jeździć ta nie umiem dalej, moi drodzy. Dopiero się uczę.
Jakby musi się dać... Aha. Jakby czuję, że musi się dać w jakiś sposób... Okej, jesteśmy już blisko. Mogłabyś się trzymać swojego pasa na przykład. Czy tu już jest farma Oliwiera? Wydaje mi się, że tak. Ale taka wielka? Nie, w drugą stronę, w drugą stronę, wredna. Coś tak czułam, że coś za dużo. Czyli tu gdzieś musiałam skręcić. To jest farma Oliwiera. Okej. Udało nam się ją znaleźć. O, i tutaj jest ta stodoła, którą musimy naprawić. Czy potrzebujemy tak? Zaczniemy sobie szybciutko od rusztowania, moi drodzy. Bo przecież musimy sobie wziąć nasze naprawy. Wskakujemy na rusztowanie. Jak na nie wejść? Panie, ale ja nie mam schodków. Jeszcze jedno rusztowanie potrzebujemy, żeby ten, czy co? Jak ja mam postawić rusztowanie, na które mogę wejść? Halo? Nie żeby coś, ale nie mogę postawić rusztowania z drabinką. O, tu mogę. Dobra, to te może pozbierajmy. Jak mam teraz zabrać to rusztowanie? E. E. Dobra. Odkryłam, że mogę szybciej zmieniać narzędzia, więc fajnie, że nie trzeba za każdym razem wchodzić w ten tab. Tylko można sobie na spokojnie tutaj wskoczyć i naprawiamy, moi drodzy, dach. Coś tam zarobimy za to, jakieś grosze, więc fajnie, przyda nam się. Musimy sobie pomagać w tej małej naszej wiosce, w naszym gospodarstwie. Myślę, że super. Super będzie zabawa w tej grze. Coś czuję, że się polubimy. Jeszcze troszeczkę desków. Z tej strony też już naprawiły. Tak, teraz idziemy dalej. Oliwier też potrzebuje mieć dobrą stodołę sprawną na swoje siano i kiszonkę.
Tu jest jeszcze dziura z jakiegoś powodu. Dobra, z tej strony teraz tak, okno. To jest okno inżyniera, oko inżyniera, śmiesznie to brzmi. Oko inżyniera. Czyli jak te cztery kropeczki zapełniałem, to znaczy, że jest ok. Idziemy dalej. W ogóle ładna grafika jak na tak starą grę. Wygląda to całkiem sympatycznie. Ja to nie jestem wymagająca też, nie? Więc lubię gry, które są ładne. Myślę, że ta jest po prostu ładna. Nie jest może jakaś super wybitna, ale wygląda ok. Jestem strasznie ciekawa, co dalej przyniesie ta gra, bo na razie jest ciekawie, podoba mi się. Dajcie znać, jak wasze odczucia w związku z tą nową, mam nadzieję, serią na kanale. Dawajcie znać koniecznie w komentarzach, co myślicie. Na pewno jest to fajna odskocznia od farminga. Tęsknię za farmą, ale farming znudził mi się do reszty. Na razie. Nie mam weny. Myślę, że może dlatego, że nie bardzo mam z kim grać. No więc teraz sobie naprawiamy dachy. <laughs> Oj, przestawiłam sobie przez przypadek działania moje tutaj. Dobra, okiem inżyniera. A jeszcze z tej strony, dobra. I to będzie chyba wszystko. Dobra, okiem inżyniera moim zdaniem dach jest skończony. Możemy z niego zejść. Rozebrać rusztowanie. I znajdźmy Oliwiera.
One day, it'll all be different.
Tu jest wszystko w porządku. A jeszcze tutaj trzeba naprawić, okej. Ja cię kręcę, no niesamowite to jest. Mega mi się podoba. Jej, skończyłam.
Same story every time. Looking good and solid.
No i wygląda solidnie, o to chodziło, moi drodzy.
I don't have much money, but as promised, that old Jack Bear over there is all yours.
Chuck Bear należy do ciebie.
It may be a while until you can afford a real new tractor, but you can Totally start field work now.
Czy dostajemy traktor?
Yep, my funds are kind of short, but I think I'll need more farming machines.
You should talk to people. I'm sure a lot of them will have some work for you too.
Okej, czy będziemy pracować za maszyny rolnicze?
A plow, a seeder perhaps, and I've seen a cultivator already on your farm. Good luck with farming.
Okej, dzięki.
Look around. Thank you.
Okej. Czyli dostaliśmy nową maszynę rolniczą. I ja cię kręcę, nie wierzę. Patrzcie na to, jaki mały pyrtek. Jaki zarąbisty. Muszę pamiętać, żeby ładnie mówić. To nie live, Vrednaa, to nie live.
That sucks.
Dobra, wracamy nim do domu. Tym małym pyrtkiem ślicznym. O, po wodzie pojechałam nawet. Dobra, jedźmy do domu. Zapotem musimy wrócić po auto jeszcze. No super wygląda ten mały pyrtek, patrzcie. Jack Beer. Oj, wjechałam w te skały z wrażenia. <laughs> Bardzo mi się podoba. No ale fajnie, fajnie. Ogólnie myślę, że gierka będzie prosta dosyć. Przynajmniej na początku. I na pewno jest ciekawa. Bardzo mi się spodobał zamysł tego, że odziedziczyłam, Boże, strasznie trudne słowa. Odziedziczyłam tą farmę i że muszę teraz o nią zadbać. Ja mówię, jestem osobą sentymentalną, więc dla mnie takie rzeczy mają gdzieś tam sens i podoba mi się. Podoba mi się to bardzo. Teraz co? Dowieziemy traktor i będziemy potem już zajmować się bezpośrednio. Tylko ja nie wiem, gdzie jest mój dom. Nie żeby coś, ale zgubiłam się. A jeszcze kawałek, dobra. Jeszcze kawał drogi. No więc myślę, że takie wprowadzenie. Odcineczki z tej serii planuję takie półgodzinne do godziny, zależy jak się wciągnę. Będą to raczej dłuższe odcinki. Takie idealne do obiadku czy do odpoczynku. Będziemy sobie zwiedzać. Myślę, że tak na spokojnie, pomalutku. Trochę zadbamy o nasze gospodarstwo, trochę pomożemy sąsiadom i będziemy sobie pomalutku działać bez pośpiechu, bez jakiejś spiny. Jeżeli chodzi o kanał, to będzie więcej gier i na pewno się nie zawiedziecie, jeżeli chodzi o ich ilość. Tu gdzieś był mój dom. Czy tu jest mój dom?
Tak, tam jest mój dom. Widzę naszą piękną szklarnię. No, o Jezu, jaki śliczny mostek. Jaki piękny most. Więc ja mam nadzieję, że to się zaraz zapiszę. Wam dziękuję za to, że dzisiaj ze mną byliście. Mam nadzieję, że cieszycie się z mojego powrotu. Jeżeli macie jakieś pytania, śmiało piszcie. Postaram się na nie odpowiedzieć w następnym odcinku. Boże, mam dzisiaj ewidentnie jakiś problem z dykcją. I co? Widzimy się w następnym. Do zobaczenia. Pa!